Co chcę powiedzieć? Pamiętam, jak jeździłam do szkoły nowej ewangelizacji do Stryszawy, to ojciec tam mówił zawsze w taki sposób. Czy są takie osoby, które nie mają problemów? Kto nie ma problemów, niech podniesie ręce. Cisza jak makiem zasiał i nikt naprawdę nie podniósł ręki. I on mówił, no widzicie, ja też mam problemy. I powiedział, masz problemy, ewangelizuj. To jest na twoje problemy, to jest rozwiązanie twoich problemów. Masz problemy, ewangelizuj. To było jego powiedzenie. I tak sobie to przypomniałam teraz i pomyślałam sobie, <clears throat> że rzeczywiście tak jest. Przecież Jezus mówi, szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, wszystko inne będzie wam dodane. Czyli co Jezus mówi, właściwie On nam proponuje taką wymianę dobrą, korzystną dla nas. Zajmijcie się moimi sprawami, a ja już się zatroszczę o wasze sprawy. Nie? Dobrze. Przejdźmy do dzisiejszego tematu, który, jak mówiłam, ma być takim <clears throat> wstępem do takich rozważań, które będziemy snuć na początku bardzo szeroko o modlitwie o uzdrowienie. Będziemy próbowali położyć taki właśnie, jak mówiłam, bardzo rzetelny fundament, żeby nie było, żebyśmy nie przeszli szybko do tej wisienki na torcie, do jakiegoś tam ozdoby, gdy nie postawimy fundamentu. I w Ewangelii Świętego Jana w rozdziale 15 czytamy takie słowa, to jest werset 8. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. I dalej w 16 wersecie czytamy tak. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili i aby owoc wasz trwał. Jaki to jest owoc? Gdybyśmy wzięli Pismo Święte, zobaczylibyśmy, że Jezus o tym mówi w kontekście miłości Boga i bliźniego. I wiecie co? Jest taka współczesna misjonarka, bardzo znana na cały świat praktycznie, nazywa się Heidi Baker. Ona jest misjonarką w Mozambiku i ona całe życie swoje dotychczasowe poświęciła służbie ubogim, właśnie opuszczonym sierotom w Mozambiku. I ona ma takie powiedzenie, które <clears throat> mi przyszło na myśl. Ona mówi tak, że miłość jest zawsze konkretna. Miłość, ona mówi tak, miłość nie wygląda jak nic. Miłość zawsze wygląda jak coś. To może być chleb podany komuś, kto jest głodny. Kanapka. To może być serdeczne przytulenie dziecka, którego nikt nie chce. To może być uzdrawianie, to może być uwalnianie w imieniu Jezusa. To może być głoszenie Ewangelii Królestwa. To są wszystko wyrazy miłości.
I przed swoim <clears throat> wniebowstąpieniem Jezus mówi tak. Zapisał to Mateusz w rozdziale 28, w 16 wersecie. Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A święty Marek zapisał to tak. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. I te fragmenty są określone w Biblii jako ostatni rozkaz. Ostatni rozkaz. A więc jaki owoc mamy przynieść? <clears throat> Mamy wypełniać wszystko to, czego Jezus nas nauczył, czego nas nauczył przez apostołów. <clears throat> I On mówi, kochajcie, kochajcie ludzi, kochajcie Boga, kochajcie w sposób konkretny. Kochajcie konkretnie, tak jak Heidi powiedziała, Heidi, która zna serce Boga, bo miłość zawsze wygląda jak coś. I już wcześniej Jezus ich uczył, Mateusz 10:8, i mówił tak. <clears throat> Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, wypędzajcie złe duchy, oczyszczajcie trędowatych. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Więc przed swoim wniebowstąpieniem Jezus mówi uczniom, żeby uczyli narody, żeby uczyli <clears throat> każdego człowieka tego wszystkiego, czego on ich nauczył. I wiecie co, przed rozstaniem, przed ważnym rozstaniem nie mówi się byle czego. To nie jest powiedziane tak mimochodem, na zasadzie rzucone po prostu przy okazji. Jezus wstępuje do nieba i cokolwiek by nie powiedzieć, to jest moment dramatyczny. To jest moment dramatyczny. Oni zostają sami, on ich też zostawia. To było ich oczko w głowie. Tyle czasu im poświęcił. Tyle im chciał przekazać. Chciał, żeby byli gotowi. <clears throat> I można powiedzieć w związku z tym, że to, co on teraz mówi, to powinniśmy do tego przykładać dużą wagę, że to jest jakby jego testament.
To, co najważniejsze, co chce im przekazać w ostatniej chwili, kiedy jest jeszcze z nimi. I to nie jest coś takiego <clears throat> powiedzianego od niechcenia, na takiej zasadzie, jakbym powiedziała, a wychodzę do warzywniaka, zobaczcie, no tam czy nie zostawiłam masła na stole, bo trzeba wsadzić do lodówki. To nie jest tak. On to mówi bardzo poważnie. On to mówi z całą powagą i ten <clears throat> fragment, zauważcie, w Biblii nie nazywa się ostatnia rada, ostatnia prośba, ostatnia sugestia. Nie, tam jest napisane, że to jest ostatni rozkaz. I myślę, że to jest dobra intuicja. On nie tylko, że pragnie tego, ale on tego wymaga od nas, prawda? Bo jak już mówiłam, chwila jest dramatyczna, jedyna i niepowtarzalna. I zobaczcie, tę chwilę też Duch Święty chciał uwiecznić, bo to On natchnął ewangelistów, żeby to w taki sposób zostało zapisane. Właśnie w taki sposób. <clears throat> Więc Jezus chce, żebyśmy szli i owoc przynosili. I żeby owoc nasz trwał. Żebyśmy otrzymali wszystko, o co będziemy prosić w Jego imię. To jest Ewangelia Świętego Jana 14:13. Co to znaczy w Jego imię? Zatrzymajmy się <clears throat> nad tym przez chwilę. Co to znaczy w Jego imię? Może łatwiej nam to będzie zrozumieć, kiedy powiemy w Jego imieniu. To znaczy, <clears throat> że ja Go reprezentuję. To znaczy reprezentując Go, to znaczy w Jego zastępstwie, można powiedzieć. W autorytecie Jego imienia. I zgodnie z Jego wolą. To jest w Jego imieniu, w Jego imię. A zatem można by powiedzieć, że On w tym momencie <clears throat> wyznacza niejako ambasadorów, mówiąc: idźcie i róbcie to i to i to. W moje, upoważnie.
Upoważnia.
I mówi w moje imię, tak? Kiedy mamy prosić w Jego imię, mamy działać w Jego imieniu, w Jego imię. Więc jakby, tak jak powiedziałam, jakby wyznacza ambasadorów. I posłuchajcie, <clears throat> w tej scenie też właśnie, kiedy odchodzi do nieba i właśnie wyznacza tych ambasadorów, wyznacza najlepszych z najlepszych, super wyszkolonych, super bystrych, wszystko ogarniających, rozumiejących, o co mu chodziło, szlachetnych, wiernych, no wyszlifowane diamenty. Tak? Czy tacy byli? Nie byli tacy. Absolutnie tacy nie byli. Wręcz przeciwnie. Ani nie byli wierni, ani nie byli, <clears throat> do końca nie rozumieli, o co mu chodzi i kim on tak naprawdę jest. Byli małostkowi, byli tchórzliwi, zazdrościli, były między nimi przepychanki.
I widać, jak nieraz niewiele rozumieli z tego, o co Jemu chodzi i czego On pragnie. I tutaj jest dla nas coś takiego, że możemy popatrzeć na nas, bo to jest nasz obraz. My tacy jesteśmy. Wcale nie jesteśmy naj i to jest coś, co nas nieraz powstrzymuje, bo my powiemy, no dobra, ale ja się nie nadaję. <clears throat> Najwyraźniej Jezus się tym nie przejmuje. I więc, tak jak mówiłam, możemy się postawić w dobrym towarzystwie, to koło apostołów, to my tacy jesteśmy. I wiecie, kiedy czytam Biblię, to co mnie uderza, że Biblia jest w swoim wyrazie, w doborze środków, jak nam to przekazuje, o czym mówi, jest, wydaje mi się, niezwykle taka oszczędna. Jest bardzo oszczędna, jest taka lakoniczna. Opisy, które mogłyby porywać bardzo, gdyby były podkręcone. No wyobraźcie sobie, mało jest takich, prawie nie istnieją. Zobaczcie, jakby ktoś po ludzku chciał zrobić wrażenie, na przekonać czytelnika. To weźcie na przykład opis męki. Jakby to mogło wyglądać? Jak my byśmy się czuli czytając to? A tam jest napisane, ukrzyżowano go. Tyle. I dlatego właśnie, że tak jest, to ważne jest każde słowo. No jeśli ono już tam jest napisane, to trzeba przyjrzeć się mu, co to słowo znaczy, dlaczego zostało to tak napisane. Więc zerknijmy jeszcze raz do Ewangelii według świętego Mateusza 28:16. <clears throat> 11 zaś uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. Więc zobaczcie, tu jest napisane wyraźnie, że niektórzy wątpili. I Jezus na pewno o tym wiedział. I niejako w odpowiedzi, co Jezus mówi? On nie mówi, jestem wami rozczarowany. No słuchajcie, no ale to 3 lata wam tłumaczyłem pewne rzeczy, widzieliście tyle rzeczy i dalej wątpicie. To ja już nie wiem, co ja mam zrobić. <clears throat> Wciąż się nie nadajecie. Ale co? Ale on tak nie mówi. Tu jest takie zestawienie. Niektórzy wątpili, a on ich posyła. To jest jedno przy drugim. I to jest dla nas, to jest o nas.
On się nie boi posłać nas, powierzyć nam skarb, chociaż my jesteśmy takie gliniane naczynia. Skarb zostaje skarbem. Bez względu na opakowanie, bez względu na kryjówkę, czy jest zakopany gdzieś w ziemi, czy w jakimś starym, tak sobie wyobrażam, śmierdzącym palenisku, jak gdzieś w piecu jakimś, jak podczas wojny, tak sobie wyobrażam. Prawdziwy skarb to skarb. Nic mu się nie stanie. Więc on się nawet nie zraża tym, że oni wątpili. Dlaczego? Dlatego, że on mówi, otrzymacie Jego, to jest Ducha Świętego moc i będziecie moimi świadkami. Dzieje 1:8. I to nie tyczy się tylko 12 apostołów, bo Jezus też szkolił, można powiedzieć szkolił. To może słowo nie wyraża ducha tego czasu, ale możemy tak sobie na dzisiejsze nasze potrzeby powiedzieć. Ale przygotowywał uczniów, 70 wysłał parami, prawda? I oni szli i głosili królestwo. I im też udzielił mocy nad demonami i nad chorobami. I wiecie co? Naprawdę ciężko wobec takich słów, które czytamy, wobec tego, jak patrzymy, jak Jezus się zachowywał. Ciężko o wymówkę. Ciężko naprawdę o wymówkę. I możemy powiedzieć, no dobra, <laughs> no jak tak, to tak. Ale <laughs> wiecie co? Nieraz myślimy o tym na zasadzie takiej wisienki na torcie, takiego pewnego dodatku do życia, takiego pięknego ozdobnika. To znaczy na co dzień żyję sobie tak, sobie żyję, jak sobie żyję, nie wychylam się, nie narażam się, nie robię rzeczy ekstremalnych. Jeżeli mi się to przydarzy raz na czas, no to już wow. To już mówimy świadectwo. A to powinno być nasze codzienne życie, to jest zwykłe życie chrześcijańskie. I wiecie, mówię o tym z perspektywy tego, co za mną i co przede mną, co za tobą i co przed tobą. I bo wiecie, czas najwyższy, żebyśmy rozpoznali, w jakim jesteśmy punkcie historii świata, historii zbawienia, historii świata. I żebyśmy rozpoznali, w jakim jesteśmy punkcie historii mojego własnego życia. Gdzie ja jestem i co z tego wynika. <clears throat> Przyjrzyjmy się temu, dlatego że to, o czym mówię, myślę, że jest bardzo ważne, że to nie jest ozdobnik, to jest samo życie. Radykalne takie pójście za nim to jest właśnie zwyczajne życie chrześcijańskie. Tak powinno być.
Więc to jest pytanie tak naprawdę też, czy przynosisz owoc, na który On czeka. I zobaczcie, Jezus szukał fig na drzewie i nie znalazł. I to drzewo zostało przeklęte i ono uschło. Więc pytanie o owoce jest tak naprawdę, w moim życiu jest tak naprawdę pytaniem bardzo dramatycznym. To nie są ozdobniki, to jest pytanie być albo nie być. Jest pytaniem kluczowym, jest też pytaniem tajemniczym. Moglibyśmy dużo na ten temat mówić. Ale pytanie jest takie, czy ja jestem dla Niego kubkiem, czy ja jestem dla Niego kubkiem z wodą, który On ma na podorędziu i w każdej chwili może się napić z tego kubka, jeśli będzie miał ochotę. Czy to jest moja tożsamość? Czy rzeczywiście tak jest ze mną? I popatrzcie, że to naprawdę jest dramatyczne pytanie. Ale równocześnie mówię sobie i mówię do was, nie pozwól, żeby to dramatyczne pytanie o owoce diabeł zamienił w taki piekący wstyd, który będziesz nosić na sobie jak taki łachman, który jakby przywrze do ciebie i on będzie cię ograniczał. Bo dzięki Jezusowi tak nie musi być. Nie powinno tak być. Bo nawet jeżeli roztrwoniłeś majątek, nawet jeżeli żyłeś jak świniopas, ten, mówię o tym bracie, tak, który odszedł i żył jak świniopas w otoczeniu świń, to kiedy wracasz, to w jednej chwili dostajesz płaszcz, dostajesz pierścień na rękę. I Boże, jakie to jest wzruszające, wiecie, mnie to bardzo porusza. Że On mnie chce, że On mnie chce przy swoim stole, że On mnie chce w swoim domu, że On mnie stworzył, bo On mnie chce. To znaczy, że świat, wszechświat beze mnie byłby niepełny. Że wszechświat bez ciebie byłby niepełny. I to jest super, to jest wow. Więc wróćmy do pytania, w jakim czasie historii zbawienia ja żyję? Kiedy czytamy Stary Testament, to widzimy wiele zadziwiających historii, znaków, cudów. Morze się rozstępuje. Woda wypływa ze skały.
Przez Jordan przechodzą Izraelici suchą nogą. Odnoszą wspaniałe zwycięstwa. Mury Jerycha padają na głos trąby. No, co byście tam jeszcze nie chcieli. Potem przychodzi Jezus i znów czyni znaki, czyni cuda. A potem jeszcze są apostołowie. A potem nastaje cisza. Z lekka gdzieś tylko przerywana przez jakieś pojedyncze ekscesy, <laughs> jednostki, jacyś święci, jakieś ruchy, gdzieś coś. I my myślimy, ale to było fajnie, jakby to było fajnie, jak my byśmy inaczej działali, jak my byśmy inaczej funkcjonowali, gdyby te rzeczy działy się w tej chwili, gdyby w tej ciszy, gdyby to się teraz działo. Ale wiecie co? Ja myślę, że ludzie właśnie tych poprzednich pokoleń, ci <clears throat> patriarchowie, ci wielcy herosi wiary, w ogóle całe niebo, patrzy na nas i są bardzo zdziwieni. Dlaczego? Bo oni w tym czasie, w którym my żyjemy, oni, jestem przekonana, rozpoznają czas łaski, czas królestwa, które jest w nas. Tak jak Jezus powiedział, królestwo jest w was. Więc to jest czas łaski, czas cudów, czas dzieci Boga. Czas Bożego, słuchajcie, wichru nad światem. To jest teraz. Więc myślę, że całe niebo patrzy na nas i nie może wyjść z podziwu i zadaje sobie pytanie, co się z nimi dzieje? Co się dzieje z tymi ludźmi? Żyją w czasie eksplozji, a zachowują się tak, jakby się nic nie stało. Żyją w czasie dnia, a ucinają sobie nieustannie dżemkę. Kolejną, jeszcze jedną, jeszcze jedną, jeszcze jedną. Jakby się nic nie wydarzyło, jakby nie było krzyża, jakby nie było zmartwychwstania. Nie współpracują, nie widzą, nie rozumieją. Nie rozpoznają tego, kim są, co mogą robić i co powinni robić. I wiecie, tak w tym miejscu, gdzie jesteśmy, w Krakowie, na Woli Justowskiej, rzut beretem są Bronowice. I przyszedł mi na myśl, tak jak Wyspiański by powiedział, chocholi taniec, nie? Taki chocholi taniec. I myślę, że całe niebo doskonale właśnie rozpoznaje ten czas, w którym żyjemy i jest zasmucone naszą biernością, naszym takim brakiem <coughs> ekscytacji Jezusem, ekscytacji tym, co On zrobił, tym, co się dokonało, tą zmianą, która zaszła, tą zmianą, która zaszła. I Jego chwałą. Jego chwałą.
Że tak łatwo odpuszczamy, że tak łatwo rezygnujemy z walki, że nie podejmujemy walki, że złemu ustępujemy pola, że się boimy. Więc słuchajcie, teraz przypomnę drugie pytanie. Drugie pytanie jest takie. W jakim miejscu mojego życia ja konkretnie jestem? I wiecie, <clears throat> nie pytam ani o wiek, ani o okoliczności, tylko gdzie ty jesteś w swojej drodze, gdzie ja jestem w swojej drodze do Boga, w którym miejscu? I możesz być <clears throat> w różnych miejscach, ale jest jedno miejsce, które jest absolutnie decydujące, które stanowi taką cezurę, można powiedzieć, czasową, terytorialną, czy już jak tam, nawet czasową, terytorialną cezurę otrzymania mocy. Czy to jest to, czy ja dokonałem już tego osobistego wyboru, który daje życie? Czy ja wybrałem Jezusa jako mojego jedynego Pana i Zbawiciela? Czy ja to wypowiedziałem te słowa głośno i wyraźnie tak, żeby w niebie nastąpiło poruszenie? I tak głośno i wyraźnie, żeby zatrzęsło się, zadrżało ze strachu całe piekło. Żeby posypały się jego bramy ze strachu. Bo to jest tak, że przez krew Jezusa nagle jesteś po drugiej stronie. Kiedy to się dzieje, jeśli tak się dzieje, to jeśli to się stało, to jestem po drugiej stronie. To jest inna jakość. Jestem w zupełnie innym miejscu. To nie jest tak, jak ludzie mówią, na jakim ja tam stopniu pokory jestem, czy coś takiego. Nie, to po prostu jest zupełnie inna jakość. Jesteś nowym stworzeniem. <clears throat> Jestem w punkcie życia i w tym punkcie życia wszystko jest możliwe. Przedtem byłem w punkcie śmierci, teraz jestem w punkcie życia. Tam wszystko jest możliwe. Tam figi się rodzą nawet, kiedy nie jest to czas na figi. Nie szkodzi. Rodzą się. Bo to się dzieje Jego mocą. I to jest Jemu na usługach. Kiedy On się chce napić, to dostaje kubek i pije. I nawet jeżeli wczoraj jeszcze pasałeś świnie, to teraz masz na ręku pierścień, który jest symbolem władzy. Pierścień jest symbolem władzy i rodziny króla. I tym pierścieniem masz prawo i masz moc pieczętować jego decyzje. To są jego decyzje, a ty przychodzisz i pieczętujesz, bo masz pierścień, masz prawo to zrobić i on tego oczekuje. I po to tu jesteś, żeby go uwielbiać, oddawać mu chwałę i być sługą jego pragnień. I na koniec Przeczytam jeszcze, co on sam o tym mówi. Jeszcze raz, w sumie to samo. Idźcie i głoście. I uzdrawiajcie chorych, i wskrzeszajcie umarłych, i oczyszczajcie trędowatych, i wyrzucajcie złe duchy. I darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Więc słuchajcie, mówię <laughs> sobie przede wszystkim i wam, czas na przebudzenie. Czas na, słuchajcie, na pasję. Czas na pasję w naszym życiu. Czas na ekscytację. Nie bójmy się tego. <clears throat> Bo chodzimy twardo po ziemi, nie opieramy się na uczuciach, ale opieramy się na słowie, tylko że to słowo budzi pasję, powinno budzić pasję i powinno budzić ekscytację, jeśli je potraktujemy na serio. Więc po prostu chcę to powiedzieć w tym sensie, że czas na normalne chrześcijańskie życie. Amen?
Amen.